Okay, so my turn. So guys, I'm gonna speak Polish. You can learn some Polish.
Absolutely. I will do the translation.
Okay. Dobrze, więc proszę Państwa, takie podsumowanie. Podsumowanie, najważniejsze bullet pointy, o co chodzi, tak? Flip na Cyprze, czyli nasza grupa tutaj, która pomaga Wam w inwestowaniu na Cyprze. Mamy ponad 20 umów deweloperskich na całym Cyprze. Widzimy cały rynek i wybieramy najlepsze inwestycje. To są takie oczywiście liczby przykładowe, tak? Inwestycja milion, 300-350 tysięcy na etapie 2 lat to jest zysk netto, który możecie uzyskać w dobrych projektach. My na przykład mamy takie studia za milion złotych plus minus, no to inwestujecie 400 tysięcy złotych, 100 tysięcy złotych robimy czysto, na czysto po kosztach we wrześniu. Najem, mamy liczby, za chwilę pokażę je, jest między 75 a 90 tysięcy złotych z najmu netto rocznie wynajmując. Okay. Oh, it's not so. Okay. It show it's. Could you make it smaller? Oh, like this.
Okay.
Okay. Czyli my działamy generalnie w tych dwóch modelach, tak? Czyli flipy, no i najem krótkoterminowy, bo to są najlepsze stopy zwrotu, tak? Najem długoterminowy to jest 5-6%, no inwestycyjnie nie jest to jakby coś ciekawego. Tu dużo spraw było już mówione, więc ja trochę tak przeklikam. No, myślę, że każdy wie, czym jest flipping, tutaj nie będę mówił. Więc my robimy flipy na roczne, czyli krótkie flipy powiedzmy, i te długoterminowe, czyli mamy przynajmniej rok, te projekty wybieramy, przynajmniej mamy rok, że możemy robić tą cesję w ten rok lub to jest właśnie półtora roku na etapie budowy. Normalnie jest to 10-20% na rynku cypryjskim. My wybieramy projekty, które mają właśnie 15-30%. Współpracujemy tylko z deweloperami, którzy właśnie nie mają takich kredytów, zadłużeń. Niektórzy na przykład deweloperzy na Cyprze zabezpieczają ziemię swoimi projektami i teraz tracą tę ziemię. Są duzi deweloperzy, którzy tracą dużo ziemi, bo na przykład nie zrealizowali jakichś tam projektów. Co najważniejsze, my wykonujemy pracę też dla Państwa, jeżeli chodzi o sprawdzenie cen transakcyjnych. One są dostępne w rejestrze gruntów przez rzeczoznawców i przez agencje nieruchomości. Mamy też dane, jak konkretna inwestycja Was interesowała, jakie ceny były w okolicach Waszego projektu, jakie realne ceny sprzedaży, nie ofertowe. No i od deweloperów po prostu mamy dostęp do tych deweloperów, więc widzimy, jak to wygląda. Więc dochód z najmu to jest maksymalnie realnie, mówiąc 90 tysięcy złotych z takich studiów i one bedów, to są raczej one bed. Studia raczej przynoszą Wam dochód 75 tysięcy złotych netto. Jest to 10-miesięczne, to już takie dane, które już mówiliśmy. No to też prawnik już mówił, prawda, że Inwestując na Cyprze, możecie mieć też status tego nierezydenta podatkowego i macie po prostu 0% podatku od dywidend. To tak samo raczej prawnicy doradzają, żebyście rozdzielali spółkę inwestycyjną, bo jakbyście na przykład w Polsce mieli spółkę, to możecie założyć też spółkę taką biznesową bardziej na Cyprze i przychody ze spółki polskiej transferować na Cypr i wypłacać jako holdingowa spółka, nie płacąc podatku od dywidend za przychody z polskiej spółki. Także to też jeszcze możemy mówić o takich optymalizacjach tego typu podatku. No to to już było powiedziane. Więc tak, dlaczego Kato Pafos? To jest jeden projekt, który my skończyliśmy. Ion jest projektem, który jest 250 metrów od tego projektu, czyli jak widzicie tutaj panorama morza, są to ten, wzdłuż tej ulicy, Ion jest 250 metrów w tą stronę, tak? Czyli też bliziutko, to są wszystkie hotele i takie miejsce najbardziej turystyczne. To jest ciekawy slajd, który warto zwrócić uwagę. To jest nasz drugi bardzo fajny deweloper, z którym współpracujemy. This is the second our developer to be cooperating, but it's one minute, czyli jest jedna minuta od tego projektu, gdzie teraz, już projekt jest prawie na ukończeniu, sprzedają one beda za 420 tysięcy euro. Także to jest niesamowite, że tylko że to jest taki bardziej kompleks, ale wasz projekt, Ion, minutę stamtąd, ceny są za 200, maksymalnie 90.
Czy to nawet nie jest minuta, to jest po drugiej stronie ulicy de facto.
Po drugiej stronie ulicy, no tak, no tutaj jest na rogu ten Ion, a tutaj jest ten drugi projekt, gdzie w tym momencie kosztuje 420 tysięcy one bed, a wasze studio kosztuje to 294 maksymalnie.
Tak, to jest po prostu.
Oczywiście takie ceny to mogą być już na takim bardzo etapie końcowym, kiedy to jest to resort. No więc jest to resort, więc raczej maksymalną kwotę z tego studia, z tego one bedu, to byście osiągnęli jakieś 370 tysięcy euro, myślę, że to jest maksymalne. Czyli na przykład, przykład flipa. Jak przykładowy flip wygląda? No to właśnie wziąłem taki one bed za 294 tysiące euro. Płacimy depozyt 5 tysięcy euro, zdejmujemy z rynku. Po miesiącu czy tam półtora miesiąca wpłacamy 117 600, czyli te 40% akurat w tym przypadku tyle wynosi, plus 19% VAT-u. Płacimy koszt 1% dla prawnika. Umowa jest zarejestrowana w rejestrze gruntów, to już było mówione. W tym akurat projekcie wrusza w marcu, w kwietniu ta budowa. Wczesnego flipa robimy we wrześniu. Po prostu z danych wynika, że lepiej te flipy robić na jesieni. Zysk z tego flipa z 15%, czyli od całej sumy to jest 47 tysięcy i 40 euro. Do tego musimy dodać kwotę 5% dla agencji nieruchomości lokalnej, w sumie trzema agencjami nieruchomości. Czyli de facto cena transakcyjna przy flipie by wynosiła 20% więcej. Tak? Te 5% trzeba dać jeszcze agencji, jeżeli byście chcieli przez agencję to działać. My współpracujemy z trzema agencjami. Jedna ma dostęp do rynku niemieckiego. Większość inwestycji z rynku niemieckiego inwestorzy przychodzą przez tą agencję, więc mamy Niemców. Mamy drugą agencję, która pracuje z rosyjskojęzycznym rynkiem, z Rosjanami, którzy bardzo dużo inwestują na europejskich paszportach i oni prawdopodobnie w tym projekcie mogliby od Was wziąć, Rosjanie z europejskimi paszportami. I trzecia agencja ma dostęp, powiedzmy, do rynku cypryjskiego i europejskiego. Czyli jeżeli byście chcieli, no to mamy agencje, które po prostu Wam to sprzedadzą. Tak? To jest ważne. <clears throat> No i tak. Kwota wolna przy jednej nieruchomości od zysków kapitałowych to 17 tysięcy euro. Czyli podstawa do opodatkowania to byłaby ta 20% obniżone te 17 tysięcy euro, czyli podatek wyszedłby, powiedzmy tutaj w mojej kalkulacji 6008 euro i zysk netto 41 032 euro. No i cena sprzedaży to jest, powiedzmy, dodajemy tą kwotę tych euro plus 5% od agencji, także całkowicie jesteśmy tutaj jeszcze bardzo konkurencyjny. Opcja B, trzymanie na 2 lata. Jak widzicie, można sprzedać one beda za 420 tysięcy euro. No powiedzmy, to nie jest resort, więc w Ionie byśmy mogli sprzedać za 390 tysięcy euro. Myślę, że dałoby się to zrobić.
Cena sprzedaży 335 tysięcy, a pierwotna ile było?
A pierwotna była, proszę pana, 29 tysięcy 294 tysiące.
30 tysięcy, tak?
Tak. Tak, no to, czyli tu jest zysk, wchodzi 41 tysięcy, 41 tysięcy.
I do tych 30% jeszcze 5% jest dla agencji, tak?
Do tych 15% zysku.
Ale nie, jeśli jest w opcji B.
Tak, no to znaczy 5% musimy dodać dla agencji, która ma tego flipa zrobić, sprzedać klienta docelowego, jeżeli wy nie chcecie sami docelowego klienta szukać, tak? Czyli do kwoty 15% plus lub 30% dopłacamy 5% dla agencji, to jest kwota. I nadal, jak patrzymy na ceny transakcyjne, nadal jesteśmy konkurencyjni w tych projektach. Ten projekt, ten
Ale ten zysk uwzględnia już 5% dla agencji, czy nie?
zysk netto to był 41 tysięcy, który dodaliśmy do kwoty pierwotnej i plus 5% jeszcze do tego, czyli to jest
Tak?
Tak, czy nie uwzględnia, odpowiadając na pytanie.
to plus nie uwzględnia, plus 5%.
Dla agencji, no.
Tak.
Nie, mnie zysk interesuje. Aha, bo cena sprzedaży.
To jest pana zysk, natomiast to kwota nakładamy dla kontrahenta pana.
Okej. Dla tego nowego.
Tak, tak. I nadal jesteśmy konkurencyjni. Nadal jesteśmy konkurencyjni. Do 370 tysięcy euro myślę, że One Beda możemy spokojnie sprzedać. Dobrze. Dobra, i dlaczego? Skąd mamy dane? Więc tu mamy taką mapkę. Tutaj jest, powiedzmy, tutaj jest morze. Tu jest morze. Ten projekt jest 450 metrów od morza. To jest Ion, 600 metrów od morza. Nasze ceny z najmu mamy z trzech projektów. Tego projektu tutaj, tego projektu tutaj i to jest taki hotel rezydencji. To jest akurat jeszcze innego dewelopera. My operujemy, więc mamy dane z rynku. I jakie to są dane? Mamy dane historyczne z rynku, które pokazują, to są małe cyferki, więc powiem Państwu pokrótce. To jest studio.
Dane historyczne 2024 rok. 70% obłożenia. Przychód realny 20 455 euro. Przychód netto 15 800 euro po potrąceniu 20%. Akurat ta agencja 20% bierze. I to jest historyczne dane, które nie uwzględniają projektów, które są dalej i które no nie są nowsze, tak? To są już starsze projekty, które mają parę lat. My analizujemy to z agencjami lokalnymi, że możemy, to jest powiedzmy 16 tysięcy, 18 tysięcy netto jest realna kwota ze studia, którą możecie otrzymać w tej lokalizacji.
W skali roku.
W skali roku. W skali roku. Oczywiście rynek rośnie, tak? Więc ta kwota może rocznie troszkę się zwiększać o te 5% powiedzmy, tak? Czyli powiedzmy w pierwszym roku to będzie powiedzmy 15, potem będzie 18, może potem troszkę tak lekko rosnąć. Możecie zoptymalizować to przez agencję, mamy taką, która 10% będzie brała, ale mówimy na początek raczej wziąć większą, żeby to rozhulać. One bed. Podobnie, 72% realnej obłożenia rocznie, czyli 262 dni w roku. Przychód 26 tysięcy euro z One Beda. Dochód 19 598.
To i druga lokalizacja. To, bo te dane pierwsze w stosunku do tych.
Wie pan co, nie mogę panu powiedzieć. Tak, nie powiem panu, który to jest projekt. To jest albo ten, albo ten, albo ten. Agencja nam nie udostępniła, z którego to jest projektu, tak? Ale to jest ta sama okolica. Czyli można powiedzieć, że traktujemy taką okolicę, że historycznie dane są 15, 16 tysięcy ze studia i około 20 tysięcy netto z OneBeda. Tyle realnie jesteście w stanie z wynajmowania tego, albo wasz klient może to uzyskać. To już są dane historyczne. No więc tak, to jest to tak, jak działamy? Mamy umowy prawie ze wszystkimi, <laughs> tak? Znaczy z tymi, którymi uważamy, że są wiarygodni, mają tę płynność i tak dalej. Na całym Cyprze mamy w Ajnapie, mamy w Larnace, natomiast głównie mamy umowy w Pafos, z tego względu, że po prostu z naszej analizy Banku Cypryjskiego i po prostu Pafos się najbardziej rozwija, tak? Jest najlepszym rynkiem, dlatego tak funkcjonujemy. Współpracując z nami, no to właśnie my przede wszystkim chcemy Was wyedukować. Mam nadzieję, że po tym seminarium macie większą wiedzę niż mieliście przed seminarium. Natomiast kolejnym krokiem byłby wyjazd inwestycyjny. No po prostu musicie pojechać i podotykać tego wszystko, tak? Bo my możemy Wam pokazywać slajdy, liczby, wy musicie pojechać, dotknąć i doświadczyć tego. Także to jest bardzo ważne. No i współpracujemy z niezależnymi prawnikami, doradcami podatkowymi, którzy zabezpieczą tą inwestycję. Pomagamy właśnie przez agencję przy flipie, czy przez zarządzanie najmie. No tak.
No i dlaczego? I zapraszam przede wszystkim, żebyście Państwo do nas dołączyli, bo my w tym momencie tworzymy zamkniętą społeczność inwestorów. Tak? Mamy tutaj partnerstwa z Damianem, rozszerzamy nasze partnerstwa, tworzymy grupę inwestorów, w którym my będziemy właśnie w mniejszych projektach na razie inwestować. Chcemy, żeby każdy z Państwa chcieli, mamy 5 unitów w Ionie, 6 studiów w Atrium. Jakbyście Państwo zainwestowali, to byście weszli do naszej grupy inwestorów i potem dla tej grupy inwestorów, która się cały czas rozrasta, będziemy mieć projekty na wyłączność, tak? Czyli powiedzmy, za rok zrobicie we wrześniu flipa, dostaniecie pieniądze, będziecie mieć dowód, że to funkcjonuje i wtedy będziecie w naszej społeczności, jak będziecie chcieli, reinwestować w najlepsze projekty, które nie mają żadni agenci nieruchomości. Nawet większe agencje, bardzo znane na YouTubach, tych projektów po prostu nie mają. Tak, no i zapraszamy tutaj, <laughs> jesteśmy my, czyli jestem tutaj ja po środku, szczęśliwie jak widać, bo jest słońce, jest Agnieszka i Damian, z którym nas w współpracuje.
I kot.
I kot, to jest moje ulubione z kotem, bo Pafos to jest miasto kotów. To jest miasto kotów. I said that Paphos is a cat city, but it was more cats, I think. Now you have some small cats. I don't know what's happening. <laughs> Ale to jest miasto kotów, więc jak zobaczycie, to jest no, bardzo fajny klimat, jest bardzo fajny jest vibe, tu jesteśmy na takim fajnym klifie. Jak przyjdziecie z nami na Investrip piątego na przykład, to będzie piątek, wyjeżdżamy, wlatujemy z Warszawy, jak ktoś z innego miasta to dolatuje. W sobotę, niedzielę sobie zrobimy taki tour, żebyście zobaczyli różne aspekty, pojeździmy sobie, poczujecie. 8, 9 mamy z deweloperem po prostu takie seminarium w hotelu. Te osoby, które zarezerwowały przed wjazdem, to mają za darmo ten nocleg. Te osoby, które by chciały pojechać dopiero tam pomacać, to wtedy mają zniżkę, tak? Więc zapraszamy serdecznie. Więc my pokazujemy nie tylko inwestycje, ale też pokazujemy Wam trochę lifestyle, żebyście poczuli tego Cypru. I dopóki nie przyjedziecie, nie będziecie wiedzieć, o czym mówię. No. Więc zapraszamy do współpracy. Flip na Cyprze, czyli nasza marka, Golden Lotus Estate, czyli Agnieszka Lublińska, która jest pośrednikiem nieruchomości licencjonowanym, także gwarantuję Wam też tą wiedzę, też pracuję z rynkiem angielskim, dlatego ona sama może Wam też Anglikom sprzedać. To ja jestem geopolityczny inwestor, zajmuję się analityką międzynarodową, byłem w Polskim Towarzystwie Geopolitycznym, zajmuję się po prostu analitykiem i zajmuję się ryzykiem inwestycyjnym, tak, zawodowo od 10 lat. No i Cyprus Invest Group, czyli Damian Sobieraj, który dołączył do nas wcześniej, jako na początek był naszym inwestorem, a teraz współpracuje też z nami i grupy inwestorskie przynosi na Cypr. To jest bardzo poważny inwestor, który robi bardzo duże transakcje w Polsce, wielomilionowe i my tworzymy właśnie już taką, mówię, fajną, fajną, fajną grupę, do której możecie dołączyć. Serdecznie zapraszamy. No i tyle, co chciałem Państwu powiedzieć. Zrobimy sobie krótką przerwę i przemianujemy troszkę tutaj, zaaranżujemy, zobaczymy, czy mamy jakieś konsultacje?
Tak, mamy.
Mamy. Także te osoby, które by chciały zostać na konsultacjach, zapraszamy sobie, za chwilkę się skontaktujemy. Te osoby, które chcą sobie networkować, to networkują.
A te osoby, które muszą już iść, no to po prostu będziemy w kontakcie i zapraszamy 5 grudnia na wyjazd do Pafos, kiedy jest bardzo ciepło, a tu nas jest bardzo zimno. Okay, we're gonna have a break and we're gonna have consultations.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję bardzo. Będziemy w kontakcie.
See you, thank you.
Będziemy w kontakcie. We're gonna have a short and we're gonna have consultations here. Koniec.
You're very organized, huh?
What?
You're really organized.
We organized, yes.
Very, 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 really, very.
Yes. Czyli mamy dobrą organizację, tutaj deweloperzy mówią. Więc za chwilę będziemy konsultować. Na razie.